Siema, nazywam się Adam. Będę wam, jako nowy, nagrywał filmy na YouTube. Będą to filmy na przykład typu Gothic, Minecraft albo, no nie wiem, może będę wam pokazywał gry przeglądarkowe typu Boxhead albo Sherwood. W moim pierwszym filmiku, no, pokażę wam albo Boxhead, albo Sherwood. No trudno mi powiedzieć. Filmy będą ukazywały się stopniowo. Najpierw, no, zacznę od czegoś prostego, ponieważ Minecrafta będę grał na swoim laptopie. A laptop jest obecnie w naprawie. No, co mogę jeszcze powiedzieć? Subskrybujcie mnie i tym podobne. No. Jeszcze oglądajcie często te filmiki. Zbieram na szczytny cel, korki dla Maciusia itd. No, dzięki za uwagę. Elo.